Witam, witam, dobry wieczór. Dzisiaj wieczorem Axe Ace gierkę. Zrobimy to prawdopodobnie przez 20-30 minut, o ile nie skończymy jej wcześniej, bo z tego co wiem, gra jest krótka, ale nie wiem na ile. No to co, ogrywamy sobie i miłego oglądania życzę. Press to throw. Krzyżakiem się gra, tak? Aha, dobra, czyli lewo, góra, dół, w prawo, lewo. Nie rzucamy do tarczy czerwonych z trupią czachą. No to proste, nie? Z tego co widzę, gra jest, no można powiedzieć, w miarę prosta. No i co? Biegniemy w prawo, tu nie strzelamy, tu prawo, tu też strzelamy, tu lewo, tu lewo, tu prawo, tu prawo, tu prawo. No mylące są te czerwone znaki, ale dla takiego szpeca jak ja nic tutaj powiedzmy nie jest trudnego, ale może skuchę walnę kiedyś, bo szybko się pojawiają tutaj te tarcze. O kurna, to już prawie, prawie dziabłem tego czerwonego, tą czerwoną tarczę. Miałem powiedzieć tego czerwonego szkieleta, ale cyk. O kurna, no i dupa, no właśnie. I wyszczekałem. Nice try. <laughs> No to jeszcze raz, kurna, no nie ma bata, żebym tego nie przeszedł, nie? O kuźwa, no. Chce mnie wyciulać, no. No ale nie, w niebieskie trafiałem i nie rzucił. Dobra. Masakrycznie, kurna, mi tu się pieprzy. Kurna mać, no. To się ugryzłem w język. Trzeci raz, level trzeci.
No, jak w ferworze walki, kurna, to się tutaj ciapie nieźle. Ale trzeba sobie dać czas na to. Te pół sekundy przed wciśnięciem przycisku, no. Ale spoko. Ciachu, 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 ciachu. Ty skubańcu zasrany, no. No, chcą mnie zrobić w ciula. Dobra, no to trołujemy, rzucamy. Ciach, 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 jeszcze 5. U, żółta tarcza jakaś kurna. Co nawet nie wiem, co to żółta tarcza znaczy. Życie czy coś? Cholera wie. Ale level, pass, good job. Dziękujemy. Next, please. Rzucaj tymi toporami, chłopie, kurna. Szybciej. Kurna, w piździec. To, żem się popisał. Ja! Daj sobie trochę czasu. Takie pół sekundy do sekundy. Cyk, raz, cyk, dwa, cyk, trzy, cyk, cztery. O, masz na to dużo czasu. No, pasuje. Znowu trzy gwiazdki. Yes! O, chciałem w ciula zrobić znowu. No, ale ich tutaj wywala, tych czerwonych bardzo dużo. Ha, ha, ha! Ty cwaniaku. Ale spoks. Level 8. Ach. Mamy to. Good job.
Ho, ho, ho! Panie! Szybko tu się pojawiliście. Z tymi tarczami. O kurde. No nieźle, nieźle. Złota, dobrze. Kurna pizdo. Mamy to. No i szluz. Będzie to jakiś boss. Klucze zdobyć. Perfekt. Mamy to. Level 11. Skończony. 10. Prawie wcisłem, cholera. Na to czerwone gówno. Złoty nie trafiłem, cholera. Mamy to. Bucior, otwieramy. Wchodzimy. Już 200 dostaliśmy za ten level. To już jest nieźle. Tylko żeby tu jakiś sklep był czy coś. Jakiegoś innego topora bym sobie wybrał. A! Prawie. Skusi. Czyli o 10 monet się podnosi, tak? 220 będzie następne. Jak skończymy level, nagroda. Drugi złoty. Jeszcze 10.
Pięknie. To nam ładnie wlazło. Uuu, 310. Aha, to punkty. Dobra, bo 2 złote mieliśmy, a złoty to 50. Dobra. Czyli o to chodzi. Myślałem, że za level dostajemy. A tu jest pięknie, 100 już. Jest za 2 złote. <clears throat> A, chciałem mnie zrobić w jajo znowu. Przy samej końcówce, no. Co za dziabąk. Złoty mamy. Następny. Kurde, te czerwone coraz bardziej wyskakują. Robię mnie tu w jajo. Ale ja się nie dam. Ja spostrzegawczy jestem. Kurna, co drugi teraz wyskakuje, pieprzony, no. A, dawaj, dawaj. Złotego jeszcze mi daj. I będzie dobrze. Brawo, wchodź. 230. Kurna, jaki ze mnie łosioł. Pierwszy rzut. No nie, no bez jaj. Mamy złoty. Skoncentruj się, ty kurna. Fajfusie. Mamy złoty, super. O ty kurno oszuście. Dobrze, mamy to. Good job!
Kurna, do góry. Ty. Złotego uwaliliśmy. Drugi złoty, pięknie. Trzeciego złotego uzbieramy. Bo trzech złotych jeszcze nie mieliśmy. Maksymalnie dwa na level. A po 3 złote to już 150. 150 plus 140. No, concentrate. Mamy złoty. Jest. Dobrze, lecisz. Dawaj, mistrzu, jedziesz. Good job, good job. Mamy złoty. Złotą tarczę ustrzeloną. Pięknie. O, kurna, fuck off. Zdupcyłem, no trudno, no. No to się popisałem. Ajajaj. Pięknie, złoty jest. Czyli 200 już mamy. A, chciał mnie zrobić. Raz, dwa, trzy. I bym dupnął w czerwoną, no. 360, ładnie. Dobra, już tak jeszcze z 50 minut pogramy i trzeba załączyć jakąś inną grę. A, pięknie złoty w las. O kurna, o kurna, dobrze.
Jest 50, jest 50. Druga. O kurna, nie za dużo tego wysyłasz. No, no, no. Mamy to. Dobra, do 30 levelu gramy i koniec. 5 leveli jeszcze i... Хорошо. No tak. Minuta na level jest chyba. No to 5 minut, nie? 26. Jeszcze żeby zrobili ten level jakiś taki inny. A nie tylko to samo i inne tylko kolory tam. Zielony, niebieski ten level. Jakaś różnorodność, kurde, nie wiem. Przejście przez zamek, przejście przez jakiś budynek, przejście przez jakieś laboratorium, przez las. A to tylko taka tuba. Tu coś się zmieniło, ten korytarz jest taki szeroki bardziej, no ale to tyle.
No ale jak taka tania gra, no to się nie dziwię, że taki badziew wyszedł. Dobra, jeszcze 3 levele i koniec. Skończymy z tą grą. Spieprzyłem od razu. Chciałem walnąć tego po lewej, ale niestety już przemknął mi i rzucił w czerwone. Teraz nie może być skuchy. Absolutnie. Proszę bardzo, jak fajnie teraz idzie. Sioraj, chłopie, kurde, jesteś najlepszy. Proszę bardzo, elegancio. Jeszcze 2 levele. Ho, ho, ho. Panie. Prawie mnie zrobił w jajo, no. O! Elegancko. No i co? Ostatni level. Ach! Prawo do góry, gdzie? No i koniec. Great job. Dobra, dziękujemy bardzo. Następna gierka zostanie załączona za minutkę. Zapraszam. No i do oglądania następnego tytułu. Więc widzimy się za minutę. Dzięki, na razie, hej.